Dzień dobry. Witam Was serdecznie. Dzisiaj mamy w końcu, nareszcie dzień wolny. Wczoraj robiliśmy y, styropian, naklejaliśmy na elewację, znaczy żeby ta elewacja przednia była y, chociaż wyklejona tym styropianem. Więcej nie będziemy robić siatek, żadnych klei na zimę nie zakładamy, dopiero w, y, będziemy robić to w marcu. W końcu <laughs> nareszcie jakiś etap, taki, znaczy jakiś no duży etap się zakończył tego z zewnątrz. E, powiem Wam, że głowa dzisiaj to w ogóle pęka mi. Już wzięłam tabletkę, gdzie ja rzadko tabletki biorę. E, no ale mówię, musiałam wziąć. Wróciliśmy wczoraj bardzo późno, e, ponad szesnaście godzin e, robiliśmy od samego rana do samego, do samej nocy. E, co jeszcze zrobione? W końcu, nareszcie jest zrobione. <laughs> Ja już do Emila wczoraj mówiłam, żeby zrobić tylko te, ten szczyt, bo ja właśnie mówię cały czas tutaj o przodzie, o froncie domu. E, tą samą końcówkę mówię, Emil, zostawmy, do, dotnijmy tylko. Ja docinałam, Emil tam był u góry, podawałam, przynosiłam, wchodziłam na drabiny, na rusztowanie w dół, w górę. E, dużo, dużo pracy było, e, a zwłaszcza dlatego, że musieliśmy e, zrobić to, bo już dzisiaj w nocy mają być mrozy. Może nie jakieś tam bardzo, ale no już na minusie ma być temperatura, no i już nie można by było robić, dlatego chcieliśmy szybko to e, skończyć. No i ja myślałam, żeby tylko właśnie, mówię, dzisiaj w dzień najwyżej sobie wziąć i tam dokończyć, ale jak już zaczęliśmy robić, oczywiście było tak zimno, trzy stopnie, no potem wiadomo, że już wieczorem już coraz chłodniej, e, czy nawet już w nocy w sumie. I y, mieliśmy taką godzinną sobie przerwę, zrobiliśmy, żeby się ugrzeć. Emil przemarzł do kości, ja to byłam dosyć grubo ubrana, yy, no bo ja się przygotowuję, a Emil to mówię, weź zamiast założyć i, i ciepło się ubrać. Jeszcze czapkę też mu kazałam, potem sobie zamieniliśmy czapki, bo ja miałam jego, yy, on potem też jeszcze wziął tą swoją, bo, bo yy, no mówię, no jest po prostu, ja miałam cieplejszą, yy, on miał yy, taką, no nie była aż tak ciepła, ale mi już całe czoło, mówię, od tej czapki, bo tu wiecie, w domu ciepło, bo mieliśmy tą, tą taką farerkę, czy jak tam się mówi, grzejnik ten, gdzie mi dawał ciepło i tak wychodziłam y, trochę na zewnątrz, no to na zewnątrz to wiadomo, że chłodnie, że zimno, ale w środku było, jak chciałam te styropiany, to było okej. Y, ale chodzi o sam fakt, że mówię, czoło mnie swędziało od tej czapki, już potem mówię, no nie mogę, już potem sobie do góry ją brałam. Yy, potem ściągnęłam, zamieniłam się z Emilem, mówię, no nie, daj, nie daję rady, mówię, no kurczę i wszystko, i przemęczenie. I już potem na koniec yy, już byłam tak padnięta, przyszłam do domu, przyjechaliśmy, yy, to było po dwunastej w nocy, no kurczę, chyba z dwadzieścia po dwunastej, jakoś tak. Yy, ja wszystko tak zostawiłam, mówię, idę spać, mówię, yy, na nic nie patrzę. Dzisiaj rano mówię, gdzie jest mój telefon, już nawet nie wiedziałam, gdzie położyłam, gdzieś położyłam i tylko żeby po prostu iść spać. E, no, dzisiaj wstałam z bólem głowy, yy, bo mówię, no prawdopodobnie też za dużo też tam nie piłam yy, wody, więc no prawie w ogóle tam herbatę sobie tylko zrobiliśmy, nam kawę i tak to nie piłam. Yy, I pewnie to dlatego tak, tak to wyszło. Yy, dzisiaj już z rana poszłam z psem, yy, pojechałam na zakupy, bo wędliny, jak powiedziałam, nie kupuję za dużo, tylko kupuję po troszeczku i sobie po prostu jeżdżę, żeby była świeża, bo wiadomo, że ona w miarę szybko się taka robi niefajna, dlatego yy, mam tylko ją na kilka dni. Yy, byłam na zakupach, kurczę, wiecie co, no tak, jedna torba. Yy, no dobra, kupiłam dwa rodzaje mięsa, yy, kilka wędlin, yy, no nie pokazuję wam, bo już mam wszystko pochowane. Yy, myśliwską, myśliwska bardzo, bardzo dobra, ale kurczę też cenowo jest dosyć tutaj droga, bo chyba czte, tak, cztery sześćdziesiąt dziewięć za, za kilogram. Więc tak to wygląda, ale jest bardzo dobra. No, u nas to wcina Borys i Emil, no, lubią sobie tak zjeść właśnie w rękę. No Borys już od razu, jak ja przyniosłam, to od razu rozpakował, już yy, chwycił. Wędlinę kupiłam, no i tam kilka, o, coś do kawy. Ech, masło też kupiłam, bo, bo już mówię, mówię, nie miałam, już mówię, wczoraj miałam jechać na zakupy, ale że wczoraj cały dzień tam spędziłam. Także mówię, dobra, szybko, yy, właśnie robię śniadanie, bo musimy sobie zjeść i dzisiaj właśnie mówię, nie wiem, czy gdzieś będziemy jeszcze jechać, coś yy, oglądać, wybierać, nie wiem. Yy, mam nadzieję, że dzisiaj po prostu ten jeden dzień spędzimy taki bardzo, bardzo luźny. Yy, no oprócz tego, że mówię, no przyszłam, musiałam tutaj porobić yy, te zakupy. Yy, Przy, jak to się mówi, no, zaku-, porobić zakupy i przyjść tutaj do domu, ogarnąć, jeśli chodzi o śniadanie. No i wiadomo, zmywarkę włączyłam, muszę dzisiaj jeszcze też ze zmywarki rzeczy powyciągać, bo tego wczoraj już w nocy nie będę robić, więc jeszcze czeka trochę, <laughs> trochę pracy tutaj w domu. Ale jak to jest, każdy tak ma, nie tylko ja, że, że musi codziennie to ogarniać, tak? Dobra, to tak na tyle ode mnie. Ja po prostu tylko chciałam właśnie powiedzieć, że nareszcie yy, etap jeden <laughs> się zakończył, że ściany nie będą mokre w środku. Yy, włączyliśmy ogrzewanie w domu na dwadzieścia stopni sobie nastawiliśmy. Yy, oczywiście pójdziemy później zobaczyć, yy, jak, czy rzeczywiście jest tam te dwadzieścia stopni, czy, czy, czy będzie trzymać to ciepło, no bo już teraz wszystkie cztery ściany są ocieplone i czy rzeczywiście będzie się utrzymywać to ciepło. Co jeszcze? Aha, po, oczywiście jak będę na budowie, to pokażę, jak wygląda ten przód. Emil wczoraj już był tak zmęczony, że <laughs> siedziałam w samochodzie, już czekałam na niego, aż zamknie tą siatkę. I ja do niego mówię, u, ale ładnie domek, ale już, już ruszałam, nie? Już siedział w środku, już ruszałam, mówię, ale ładnie domek wygląda, że, że dobrą robotę zrobiliśmy. A ten, a Emil mówi, nawet, a już odjeżdżaliśmy, on mówi, nawet nie spojrzałem, <laughs> jak to wygląda. Ja mówię, trudno, w dzień spojrzysz, także dzisiaj będziemy, to wam pokażę. To na tyle, taka wrzutka ode mnie, <laughs> jak to Emil mówi. E, widzimy się później na, pewnie na budowie, także zobaczymy, e, pokażę wam, jak to ładnie wygląda. W końcu dom e, wygląda za domem, <laughs> już nie gołe ściany. Jest zimno, minus dwa stopnie. Przyszliśmy specjalnie tutaj dla was, żeby pokazać skończoną w końcu, <laughs> powiedzmy, ocieploną elewację. Ona wymarzona. <laughs> Jest. A jeszcze na dodatek byliśmy w środku zobaczyć, bo Emil włączył ogrzewanie wczoraj i jest bardzo ciepło, jestem bardzo zadowolona. Dom jest w końcu ocieplony. Nie muszę się martwić na tą naszą zimę, która przyjdzie. Cztery ściany zrobione. To, że nie ma siatki, to, że nie ma kleju, to się jeszcze zrobi w marcu. Na wiosnę. Tyle starczy. Mamy fajnie zrobione już Ściany, elewację, która też może zostać na dłużej, ale mamy strukturę zakupioną, jak już pewnie co niektórzy wiedzą, stoi u mnie w kuchni. <laughs> Czy to w marcu będzie robione? Nie wiem. Mam nadzieję, ale to jeszcze do marca kilka miesięcy. Elewacja tylna również zrobiona. Mój wkład też był, bo, bo <laughs> malowałam, znaczy malowałam, gruntowałam. Także nie tylko Emil tutaj pracuje, ja też przychodzę, też e, dokładam tej cegiełki do naszego domu. O, druga strona również. Światełka są. Czy będą cały czas te światełka? Zobaczymy. <laughs> Czas pokaże po strukturze. Czy, czy tak nierówności będzie mocno widać, czy nie? Ja się tym nie przejmuję. Mnie to tak w oczy nie gryzie. Znaczy teraz, teraz mnie nie gryzie. Zobaczymy po strukturze. <laughs> Jak będzie wyrównane, to, to będzie super. Dobra, no i, i to na tyle. Jest. Przed zimą udało nam się w ostatni dzień, bo dzisiaj już, tak jak wspomniałam, jest już minus dwa i ma być zimniej. Uciekamy do domu. Pozdrawiam. Do zobaczenia. Buziaki dla Was.